Święte prawa Słowian. Istnieje do dziś wyryte w drewnie, bardzo prawdopodobne, że autentyczne prawo słowiańskie zachowane w nazwach bukw pierwotnego naszego abecadła głagolickiego, a raczej azbuki, treści następującej. Ja z buki wiedy błagą, jaże bukwy literami pisane, wydaje ogłoszenie, prawo. Dobro jest żywity żeło zemla. I hiże kako łudy myślite, naszon. Pokoj rci słowo twerdo. Ukwert czir ci czerw. Sza, jor, jory, jer, jent, jas. Czyli w mowie dzisiejszej dobrze jest żywić się zielem, dziełem ziemi, czyli zaleca się żywić tylko płodami ziemi. Kto jako człowiek myśli, nie po zwierzęcemu drapieżnie, ten nasz. Pokój utrzymuj stale. Nie wznoś ręki, choćby na robaka. Gdyby kłótnik jaki z kłótnikami kłócił się, niech będzie ujęty i związany. Teraz porównajmy treść praw słowiańskich z tym, co mówią o Hiperborejach greccy dziejopisarze. Owoce drzew są ich pokarmem. Dobrze jest żywić się dziełem ziemi. Wiodą życie w nieustannym pokoju. Pokój utrzymuj stale. Mięsa nie jadają. Nie wznoś ręki, choćby na robaka. Nie znają złości i wojen. Kłótnika ująć i związać. Czyż to porównanie niejasno przemawia? Omawiane prawo słowiańskie, zabraniające przelewu krwi, obowiązujące do ludzkości, szlachetności, słowem do miłości, jest zaszczytem dla rozwoju ducha ludzkiego. Jestem przekonany, że nie błądzę, uważając je za identyczne z przysięgą obowiązującą Hiperborejów, wnosząc z identycznej treści, celu i skutków identycznych, tym bardziej, że Hiperboreje zamieszkiwali te same krainy, które uważać musimy za pierwotne siedlisko Słowian.